PlayStation 4, czyli według mnie jedna z lepszych rzeczy, jaka przydarzyła się na rynku konsol w XXI wieku. Może nie sprzedała się tak fantastycznie jak kultowa czarnulka PS2, ale wystarczająco dobrze, aby w rankingu sprzedaży ostatecznie przegonić PS1 czy PS3. I może się to dla Was wydać banalne, ale mój aktualny stosunek do wszystkich konsol odzwierciedla idealnie poziom sprzedaży. Nadal najlepszą konsolą Sony jest dla mnie PS2, potem PS4 i 1. Następnie zamieniłbym miejscami PSP z PlayStation 3, ale tyle opinii ode mnie, porozmawiajmy o faktach. A te dla mnie są przerażające. PlayStation 4 obchodzi w tym roku swoje 10. urodziny. Kiedy to zleciało? Nie pytajcie, nie mam pojęcia. Dzisiaj na warsztat postanowiłem wziąć dwie moje prywatne konsole, PlayStation 4 Slim oraz PlayStation 4 Pro. Ten drugi to model premierowy kupiony w listopadzie 2016 roku. Niestety kilka lat temu, głupi ja, pozbyłem się swojego premierowego modelu FAT, który z tego co pamiętam trafił do kądzia z Rootbloga. Zatem cóż, miałem dłuższą styczność z każdym modelem PlayStation 4 i niezależnie o którym modelu będę mówić, z każdego byłem i jestem zadowolony. Nie wiem jak u Was, ale u mnie z perspektywy lat, jak na początku PlayStation 4 od samego początku lubiła sobie powyć, tak teraz czasami aż krzyczy z wrażenia. Jestem świadomy, że wymiana pasty, termopadów oraz ogólne czyszczenie mogłoby załatwić sprawę, ale najzwyczajniej w świecie nie mam czasu. Wygląd. No i tutaj mamy dwie szkoły wzornictwa. Moim zdaniem dużo ładniejsza, mocno kanciasta i świecąca jak psu nie powiem co, prezentuje się PlayStation 4 Fat. Tak jak mówiłem, jej już nie mam. Mam natomiast dwa modele wydane w 2016 roku, PlayStation 4 Slim oraz PlayStation 4 Pro. Tutaj akurat widać, że obie przy tym samym korycie jadły. Niby ładnie, schludnie, bez jet blacka, ale też bez charakteru i pazura. Z drugiej strony to tylko konsole, te mają leżeć, być w miarę ciche i się nie psuć. Mojej PlayStation 4 Pro prawie się to udało. No dobrze, co kryją obie czarnulki? W PlayStation 4 Slim z frontu mamy napęd, dwa porty USB, przyciski do włączania konsoli oraz wyłączania, wyjmowania płyt, z tyłu zasilanie HDMI oraz LAN. W prosiaczku mamy odmienne złącze zasilające oraz dodatkowy port USB. No i w tym miejscu trzeba zaznaczyć, że zmiany konstrukcyjne nie wzięły się znikąd, ponieważ bazowy PlayStation 4 Fat oraz Slim dysponują mocą obliczeniową na poziomie 1,84 teraflopsa, a model Pro to już 4,2. Pamiętajmy jedno, moc układu nie skaluje się 1 do 1. To, że PlayStation 4 Pro na papierze jest mocniejsze dwa razy, nie oznacza, że wszystkie gry będą działać dwa razy lepiej. Tak to nie działa. Siłą rzeczy moc układu ma również przełożenie na zużycie energii. PlayStation 4 maksymalnie zużywało 165 W, a prosiak 310. Zatem niby nie mało, ale nowe flagowe RTX-y i tak z takich wyników cisną bekę. Nie będę w tym materiale za bardzo skupiać się na oprogramowaniu oraz systemie. Dla mnie konsola to sprzęt do grania. Włączam, ściągam grę lub wkładam płytkę i chcę grać. Jak ktoś ma ochotę posłuchać więcej o PlayStation 4 i na przykład instalacji na niej Linuxa, to serdecznie zapraszam do pana z masełko. Pady są jakie są. W moim odczuciu DualShock 4 jest niewątpliwie wygodniejszy od bardzo zbliżonych do siebie pod względem konstrukcyjnym padów od PS1, PS2 oraz PS3, ale wygodą daleko mu padów do konkurencyjnego Xboxa One. O DualSense 5 to nawet nie ma co mówić. DualShock 4 waży około 210 gramów, ładowany jest przez port micro USB. Tak, po takim złączu w konsoli oraz braku portów USB-C widać, że konsola ma już swoje lata. Jak długo działa? To będzie już zależne od tego, jak długo i jak często grałeś w gry. Z tego co pamiętam, nowe pady pozwalały mi wykręcać wyniki na poziomie około 10 godzin. Z czasem te wyniki spadały do 7-8, czyli przyjmijmy aktualne możliwości haptyczne DualSense PlayStation 5. Co by nie mówić o padach, te wspominam bardzo dobrze i sentymentem patrzę na ograne na nich setki, a raczej tysiące godzin. No dobrze, pogadali, powspominali, ale jak się na tym gra w 2023 roku? O dziwo, gra się wybornie, a gry wyglądają nieźle. No i w tym miejscu mogę pięknie wkomponować lokowanie mojego nowego partnera kanału, jakim jest firma Instant Gaming. W 100% legitny i sprawdzony sklep internetowy zajmujący się dystrybucją gier w wersji cyfrowej na każdą możliwą platformę. PC, Mac, Xbox, Nintendo oraz rzecz jasna PlayStation. Przede wszystkim liczą się ceny, promocje oraz rabaty. Gry na każdą platformę możecie kupić na jednej stronie lub poprzez oficjalną aplikację dostępną na Android oraz iOS. Wpisujesz interesujący Cię tytuł, a strona bezpośrednio znajduje aktualne promocje, w tym także na Steamie, Battle.necie, Gogu, Ubi, Rockstar czy Microsoft. Proszę bardzo, Hogwarts Legacy jeszcze nie wyszło, a już zniżka na Steamie. Gorąco polecam zajrzeć sobie w link w opisie. Sam zacząłem korzystać z aplikacji jeszcze przed rozpoczęciem naszej współpracy. Powracając do tematu gier. Prawdę mówiąc, największym problemem w PlayStation 4 oraz PlayStation 4 Pro podczas grania są niewątpliwie dyski. I tutaj już nie chodzi o sam rozmiar, który możemy spotkać notabene w PlayStation 5, a raczej szybkość dysków 1 tera bądź 2 terabajty, bo w takich wersjach konsole mamy dostępne. Dyski talerzowe o dziwo nie są dyskami SSD. Jak ktoś dotychczas grał na konsolach aktualnej generacji, powrót do PlayStation 4 czy Xbox One może się okazać, mówiąc delikatnie, ciężki. Tam gdzie wczytywanie na PlayStation 5 zajmuje kilka sekund, na PlayStation 4 trwa najczęściej po kilkadziesiąt sekund. Ale jak już się odpali, to jest naprawdę dobrze. PlayStation 4 Fat oraz Slim skupiają się na dobijaniu do natywnego Full HD, najczęściej w 30 klatkach, natomiast PlayStation 4 Pro daje nam najczęściej opcję 60 fps przy Full HD lub 30 klatek przy skalowanym 4K. Nie liczcie także raczej na ogromne liczby gier obsługujących natywne 4K. Z drugiej strony przy utrzymaniu odpowiedniej odległości od telewizora oraz zanurzeniu się w świecie gry, czy natywne 4K, czy skalowane, dla mnie to nie ma znaczenia, a to w połączeniu z HDR-em nawet i teraz wygląda świetnie. No czuć ewidentnie, że PlayStation 4 oraz PlayStation 4 Pro to takie aktualne PlayStation 5, tylko z mniejszą ilością detali mniejszą ilością klatek i najczęściej w niższej rozdzielczości. Takie cross-generacyjne czasy. Z jednej strony neguje to bardzo małą ilość gier na wyłączność na PlayStation 5, a z drugiej, kurde, mając nadal praktycznie 10-letni sprzęt, macie możliwość ogrywania najnowszych tytułów. God of War Ragnarok, Horizon Forbidden West, Spider-Man, Spider-Man Miles Morales, Gran Turismo 7, Sackboy Wielka Przygoda, Ghost of Tsushima, Death Stranding i dziesiątki innych tytułów ekskluzywnych, które zdefiniowały konsolę PlayStation 4. Seria Uncharted, seria The Last of Us, Until Dawn, Infamous Second Son wraz z dodatkiem Infamous First Light, Bloodborne, premierowy Killzone Shadowfall czy reboot serii z 2016 roku Ratchet & Clank. Przez ponad 2 lata na PlayStation 5 pojawiły się tylko 4 gry na wyłączność, których na próżno szukać na PlayStation 4, w tym dwa remake'i Demon's Souls oraz The Last of Us Part 1, a do tego Returnal oraz Ratchet & Clank Rift Apart. No i w tym roku powinno się to dopiero rozkręcić, a zacznie się w tym miesiącu od Forspoken. Podsumowując temat gier, moim zdaniem jest bardzo dobrze, byłoby świetnie, gdyby niezauważalnie wolniejsze dyski HDD oraz siłą rzeczy brak pełnej wstecznej kompatybilności z PlayStation 3. No niestety architektura oraz poziom skomplikowania tworzenia gier na PlayStation 3 przekreśla natywne odpalanie gier na PS4. Ja wiem, jest proteza PlayStation Now, ale nie działa to tak dobrze i stabilnie, jak można byłoby tego oczekiwać, a jednocześnie potrzebny jest do tego szybki i stabilny internet. Na koniec pozostawiłem sobie dość specyficzny temat ceny. Nie da się ukryć, że tu dużo namieszały obecne czasy oraz szalejąca inflacja. O ile mnie pamięć nie myli, PlayStation 4 Fat w dniu premiery kosztowało mnie około 1700-1800 zł. Sama goła konsola bez gier. W 2016 roku model Slim został wyceniony na 1299 zł za model 512 oraz 1499 za model 1 TB. PS4 Pro kupiłem bodajże za 1800 zł. Na początku 2023 roku używane modele PlayStation 4 chodzą po około 1000 zł, a wersja Pro 1300. I muszę powiedzieć, że konsole po tylu latach solidnie trzymają cenę. Dziesięcioletni FAT za 1000-1100 zł. To tylko pokazuje, jak mocną pod względem renomy, marki, ekskluzywności i również niezawodności okazała się linia PlayStation 4. Podsumowanie mimo wszystko może nie okazać się tak proste, jak mogłoby się wydawać. Z jednej strony w podobnej cenie możecie mieć już świetnego Xboxa Series S bez napędu, a z drugiej mamy konsolę PlayStation 4 z napędem, niestety z bardzo wolnymi dyskami HDD oraz gigantyczną biblioteką gier na wyłączność. Jeżeli nigdy nie byłeś graczem konsolowym albo swoje dotychczasowe gamingowe boje toczyłeś na rynku PC Master Race oraz konsolach od Microsoft, to bez dwóch zdań i bezapelacyjnie serię PlayStation 4 nadal polecam. PlayStation 4 niezależnie od swojej odmiany po blisko 10 latach to nadal fantastyczny sprzęt do grania. Czuć już lekkie nadgryzienie zębem czasu, ale przy którym kawałku elektroniki nie widać go po 10 latach. Sony za sprawą beznadziejnych i idiotycznych decyzji Microsoft przy premierze Xboxa One wygrało w przedbiegach. Konsola sprzedała się w fantastycznej ilości, deklasując serię Xbox, otrzymała masę ciekawych tytułów na wyłączność i mimo iż ma już swoje lata, nadal jest świetna. Jeszcze nie jest to retro, więc śmiało dla osób niepewnych jest to sprzęt warty postawienia obok swojego telewizora w 2023 Roku. Ale żeby nie było, że jestem gołosłowny, być może ktoś ma ochotę na moją slimkę. Szkoda mi jej sprzedawać, a jakiś dodatkowy 1000 zł na koncie nie odmieni mojego życia, więc zapraszam do konkursu, w ramach którego będzie do wygrania moja prywatna PlayStation 4 Slim wraz z padem, okablowaniem oraz dorzucę od siebie jakąś grę. Co należy zrobić? Ja nigdy w konkursy nie potrafiłem, więc warunki są banalnie proste. Pozostaw subskrypcję, łapkę i komentarz, najważniejszy z odpowiedzią na pytanie, jaka jest twoja ulubiona gra, tytuł, w którym graliście najwięcej w swoim życiu i co zaważyło na tym, że akurat była to ta gra. Zwycięzca najciekawszego komentarza wraz z argumentacją otrzymuje ode mnie konsolę, a jak będzie z Wrocławia lub Warszawy, to nawet mało znaczący uścisk prezesa nieantydzbana. Myślę, że konkurs potrwa do końca miesiąca. Wszystkie szczegóły jak zawsze pozostawiam w opisie pod materiałem. I to wszystko na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za wytrwanie do końca tego materiału, a tymczasem miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!